No.
Ej, słuchajcie, bo ja cały czas normalnie... To go wołam. No, no
To czemu go tu nie ma z nami? Czemu go nie zaprosisz?
To Ksawery, kiedyś przyprowadzisz nam go.
No, mam nadzieję go poznacie, bo kurde wiecie, w takiego męskich, solidnych ramionach, naprawdę.
O Jezu, dobra, okej.
No dobra, no to niezły, no nieźle. To już niezła historia, wiemy już o nim trochę danych. Co dalej masz, mamy jeszcze jakieś ten informacje?
Słuchaj, nic, słuchaj, to są moje prywatne.
Prywatne? Jak ty tęsknisz, tak jak ty tęsknisz za, za Krzychem, to on cię może przytulić i wróci z Paryża dzisiaj jeszcze.
No no. Jak tęskni.
Ej, o kurde, bo ja już muszę lecieć, rodzice mnie zabiją, serio, już jest tak późno, no.
No, to cię odprowadzę.
To dobranoc.
No dobra, trzymaj się.
No idź, idź. Się podbieraj, się wyliszę.
Tylko nie tęsknijcie za mną za mocno. Pa!
W poniedziałek, pa! A widzisz, mówiłam ci, mówiłam.
No, miałaś rację. <laughs> Ale w ogóle... Ej, nie, nie wierzę. No, mówiłaś.
I dobra, to już będę lecieć. Dobra, to pa. Ja na pewno wszystko okej?
No, ale pamiętaj, uważaj na siebie.
Dobra, to pa, dobranoc.
Dzień dobry, starszy aspirant Marcin Staszkowiak. Czy mogę porozmawiać z pani córką?
Y, tak, oczywiście. Coś się stało?
Wczoraj znaleźliśmy ciało jej koleżanki na plaży. Podejrzewam samobójstwo.
Jasne, niech pan wchodzi.
Dzień dobry, jestem funkcjonariuszem policji. Chciałbym z tobą porozmawiać o twojej koleżance, Helenie Nowałek.
Dobrze, a coś się stało?
Kiedy ostatni raz się widziałyście?
Wczoraj w nocy. Co się stało?
Zauważyłaś coś niepokojącego w jej zachowaniu?
Nie, ale może mi pan powiedzieć w końcu, co się stało?
Przykro mi, ale ciało Heleny zostało znalezione rano na plaży. Jej rodzice mówiły, że byliście blisko. Helena była młodą osobą. Rozważamy bardzo wiele opcji. W tym również samobójstwo.
Samobójstwo?
Niestety tak.
Ale ona nigdy nie, ona... Ona nigdy nie była, ona nie mogłaby tego zrobić.
Jest mi naprawdę przykro.
Nie pożałuję.
Amelia?
Nie ma jej tu.
Kamil i Filip też tu są. Chyba wszyscy musieliśmy przyjść tu, gdzie ona. Cały czas mam wrażenie, że zaraz ją znowu zobaczymy.
Gadałaś już z jej rodzicami?
Nie miałam odwagi.
Dzień dobry.
Bluzkę mi zaraz ubrudzisz.
No to moja bluzka!
Moja
Nie! Nie!
Nie, zostaw to, zabieram ci to, konfiskuję.
Dzisiaj w końcu zmusiłam się do wyjścia. Było fajnie spotkać się z nimi poza szkołą, ale jednocześnie trochę męcząco. Lubię ich towarzystwo, ale wątpię czasem, czy oni lubią moje. W końcu cały czas im odmawiam spotkań, a jak już przychodzę, to zawsze mówię coś głupiego albo rzucam jakiś żartem, który jest na poziomie poczucia humoru moich dziadków. Mam też wrażenie, że cały czas gadam o sobie i strasznie w sobie tego nie lubię.
Słuchaj.
Hej.
Chciałaś się z nami wszystkimi spotkać już wcześniej. Co się stało?
Byłam u Heleny i znalazłam jej pamiętnik.
Co tam jest?
Pamiętacie, jak była na randce z Ksawerym?
Nie musisz tego czytać.
Dzisiaj spotkałam się z Ksawerym i było cudownie. Spotkania i rozmowy z nim są tymi drobnymi promykami szczęścia wśród mojej codzienności. Dzisiaj spytał mnie, czy chcę być jego dziewczyną.
Odmówiłam mu. Pewnie mnie za to znienawidzi, ale to dla niego lepsze. Nie powinnam z nikim być, a zwłaszcza z nim. Nieważne, jak bardzo bym tego chciała. On jest pełen energii i taki otwarty. Nie zasługuje na taką mnie, która nie umie pokochać samej siebie. Więc jak miałabym go pokochać? Płakałam parę godzin. Znowu. Mam nadzieję, że kiedyś mi wybaczy, mimo tego, że na to nie zasługuję.
W ogóle myślałem, że to ja coś zrobiłem, no. W ogóle nie przyszło mi do głowy, że ona tak myślała, no.
Dzisiaj w końcu zmusiłam się do wyjścia. Było fajnie spotkać się z nimi poza szkołą, ale jednocześnie trochę męcząco. Lubię ich towarzystwo, ale wątpię czasem, czy oni lubią moje. Może jakbym miała coś mądrego do powiedzenia, byłoby lepiej. Ale ja po prostu non-stop gadałam o głupotach. Mówiłam im o tym, jak we wtorek robiłam ciastka czekoladowe, które i tak skończyły w śmietniku, bo je spaliłam. I długo narzekałam na naszą matematyczkę i na jej beznadziejny sposób nauczania, i jej zadania i sprawdziany. Pewnie już mnie mieli dość po całym dniu. Nie byłoby to dziwne, skoro ja sama siebie nie znoszę. Wiem, że Amelia mi cały czas mówi, że mam nie gadać takich głupot. Ale ja po prostu stwierdzam fakty. Jestem beznadziejna i tyle. Dzisiaj jest ten dzień. Nie mam już siły dłużej bawić się w życie. Dzisiaj skończę z tym wszystkim. Chcę zobaczyć was jeszcze ten jeden raz. Stworzyć dla was ostatnie wspomnienie. Kocham was wszystkich. Pomogliście mi przeżyć codzienność, nawet o tym nie wiedząc. Wszystkie te drobne podpowiedzi na sprawdzianach, nasze wspólne żarty i wyjścia. Nie wykluczyliście mnie, choć tyle razy was zawiodłam. Mam nadzieję, że nie będziecie się obwiniać. Nie umiem nazwać mojego problemu. Pewnie dlatego, że jest taki wielki, a ta przepaść jest zbyt duża, bym była w stanie ją przeskoczyć. Po prostu pozwolę jej mnie pochłonąć. Zwyczajnie zasnę wśród szumu fal.